Dobry wieczór Państwu. Przepraszam za małe zaziębienie, no ale to przysłowiowa różnica czasu. Witam z Nowego Jorku. Właśnie stoję przed słynnym na cały świat Rockefeller Centrum, które słynie ze względu na obchody nowojorskie, świąt i witania nowych, nowych rok, nowego roku. Nowojorczycy tłumnie się gwarzą tutaj, żeby zebrać się i powitać w tej przysłowiowej atmosferze radości, wspólnoty, ale trzeba powiedzieć, że też w Nowym Jorku mówi się bardzo dużo o Polsce. No cóż, Kościuszko, Matejko to osoby znane niemal każdemu Nowojorczykowi. Oczywiście parki są pełne ich pomników, no i Polonia dlatego bardzo szczęśliwa jest tutaj i może właśnie się tłoczyć z innymi. No Nowojorczyków jest coraz więcej, przybywa. Good evening. I dlatego chcielibyśmy Państwu teraz przekazać taką relację na żywo właśnie, żeby wasze telewizory były oknem na ten świat, który wita starego króla, który umrze, <clears throat> bo nowy rok będzie na pewno lepszy dla tych, którym się uda, a dużo gorszy, jeśli komuś nie wyjdzie. No cóż, w takim razie ja również przyłączam się do tych wszystkich, którzy już się z wami żegnają i do, do spotkania w dosiego roku nowego i przysłowiowe Auf Wiedersehen from Nowy Jork do Polski.